Daje matka czerwić na dole. Ona idzie do góry razem z rodziną i tu pszczoły same decydują, w którym miejscu zaczynają zimowlę. W ulu korpusowym to człowiek decyduje, czy damy przestrzeń powietrzną na 7 ramkach, czy wiecie co, a tu pszczoła sama, tak jak ją ewolucja ukształtowała, ona musi podjąć decyzję, bo ona idzie do góry. I jak skończy jej się u góry, ona nie wróci się na dół po miód w zimę, ten, który nawet tam będzie. Po prostu to jest decyzja pszczół. To jest całe to bogactwo tego gatunku.
I trzeba z dołu tamten gdzie będzie.
I dlatego jesienią wybieramy miód we wrześniu, ponieważ owszem, jeżeli jest, no jasne, cieszymy się i bierzemy. Ale w tym miejscu tu nie ma czerwu, nie ma jajeczka, nie tniemy, nie niszczymy. Jeżeli mamy, to mamy czysty miód w plastrach, które wycinamy od dołu do góry, wkładamy do takiego pojemnika, jeżeli dysponujemy lub innego, i zabieramy do domu. Zamykamy to jesienią. No i wiadomo, jak bierzemy miód, no to wycinamy te plastry. Wycinamy do tego momentu, do którym pszczoły wiszą, bo one już koniec sierpnia, początek września, one w dół już nie pójdą, one tylko będą szły do góry. I to jest właśnie ten moment decyzji. I to wszystko jest wycinane. Na wiosnę jest ta przestrzeń pusta. Zaczyna się wiosna, pożytki, rodzina się rozwija i zaczyna od nowa budować plastry w dół. Świeże, czyste, białe. Te plastry, które później będą wycięte i które będziemy jeść, będziemy używać.
Barć się odnawia na przykład 50% kiedykolwiek, żeby tą górną część gniazda wymienić.
Znaczy w naszych tu warunkach to 2-3 zimy pszczoły przezimowują bez... Dwie zimy to standard, że one sobie są. To jest naturalny cykl. Każdego roku ona się roi, wydaje 2-3 kolejne rodziny z siebie. Nawet jeżeli nam ginie, bo kiedyś kończy się pewien etap, ale te pszczoły są już w innych miejscach w okolicy. Wtedy czyścimy bark i za 2, 3, 5 lat pszczoły z powrotem wracają tutaj.
No.
A zwiększył się udział, nie wiem, pszczół w dziuplach właśnie takich Takie rozrastanie, że ich przybyło w lesie?
To znaczy miałem wosicę poprzednią zimę i zazimowały na tą zimę, ale nie przetrwały, nie przeżyły tej zimy. U nas był rok bardzo kiepski, przeżywalność tu po okolicznych pasiekach były duże upadki tych komórek.
Bo rozumiem, bo żeby one mogły się lokować, to gdzieś dziuplem muszą być, tak? Albo
Po to musimy to robić, żeby dawać im tą przestrzeń, którą zagospodarują.
To jakaś samotnica.
To jeszcze dokończę.
Tak można się totalnie o tym ataku, to nie jest.
tak, albo wziąć bardziej.
To była normalna taka.
Bo w tym roku, w przyszłym, dwa roje zasiedliły Barcie i dwa roje zasiedliły płody, które były gdzieś w tej przestrzeni lasu. Także przybyło nam 4 rodziny.
To znaczy, że jak upadnie rodzina, to wycinasz wszystkie plastry?
A wtedy czyścimy tak, robimy.
A w naturze jak było?
Chodziły myszy, chodziła motylica, czyściła wszystko. Ten opad, który został na gałęzi,
Motylica robiła swoje, także to
No, no, tak.
chyba była też czyszczona.
Zobacz, jak to się coś widzimy. Tak jak i my przychodzimy, jak przychodzimy z tego kanału. Myśmy tu gości to wino. Ale się ma lat naście, a to się myśli się ma wieczny.
Podcinane tak tylko od dołu, tylko do ujęcia, to jest zawsze do ujęcia, żeby gałązka się więcej żelaza, jednocześnie wzmacniały plastry, a z drugiej strony to cięto warunek był taki dobry, to tak 1/3 tej nowej plastry podnoszone docinane i wtedy odbudowy gałęzi oni wtedy
tak grubsza, bo to jest wielki temat całego. To można zapytania, chyba jedziemy dalej, chyba że płody zajrzymy.
pół do
No, zaraz zapytam się panią Hanię, chyba że zrezygnujemy już z płodu.
13:30.